W Wydarzeniach dwadzieścia cztery czas na sport.
Dzień dobry.
Patrycja Zahorska z nami, dzień dobry. No i zaczynamy od mistrzostwa po raz drugi z rzędu i dziewiąty raz w historii, jak zdążyłam już poczytać.
Tak, dzisiaj dużo będziemy mówić o finałach i tutaj piłka ręczna i może piłka nożna Liga Narodów, ale też może Iga Świątek, o niej wspomnimy w kolejnym serwisie.
O, to będzie wydarzenie.
Na pewno. A teraz zacznijmy od tego, co wydarzyło się wczoraj, wczoraj wieczorem, bo tam piłkarze ręczni Orlen Wisły Płock po raz drugi z rzędu zostali mistrzami Polski w Kielcach. Po rzutach karnych wygrali z Industrią, zwyciężając w finałowej rywalizacji dwa do zera. Polskie siatkarki od zwycięstwa nad Tajlandią zaczęły zmagania w Lidze Narodów. Panowie do gry z kolei w Lidze Narodów wejdą jedenastego czerwca w środę i to też będzie w Chinach, podczas turnieju w Chinach. Liga Narodów Piłkarska, Portugalia w finale tutaj już znamy, bo pokonali Niemców dwa do jeden, dwa do jednego, ale dzisiaj jeszcze spotkanie Hiszpanii z Francją. Też jeden z nich z zespołów zagra w finale. A Iga Świątek z Aryną Sabalenką też będzie grać, ale to półfinał, więc mamy nadzieję, że wygra z odwieczną rywalką, odwieczną już tak, dwa najlepsze, dwie najlepsze tenisistki świata. Jedna z nich będzie w finale.
Bardzo wszyscy. Pisze się, że cały świat tenisowy i nie tylko czeka na to spotkanie, więc będzie na pewno bardzo emocjonująco.
Dużo się dzieje.
To wszystko również w wydarzeniach dwadzieścia cztery będziemy Państwu też o tym opowiadać, a Patrycja wraca za godzinę.
To czekaj, w takim razie za godzinkę wrócę.
Do zobaczenia.
Zgadza się. Dziękuję, do zobaczenia.
Oj, dziś mistrzowskie starcie, bo dwie najlepsze tenisistki świata przeciwko sobie. Patrycja Zahorska z Państwem. Dzień dobry.
Dzień dobry. <clears throat> Tak, Iga Świątek będzie grać z Aryną Sabalenką o finał. Tutaj już, jeżeli Iga wygra, to gra o czwarty tytuł z Sabalenką, ale dzisiaj jeszcze będziemy mówić o innych możliwych zdobyciach dotarcia do finału. Będzie o Lidze Narodów Piłkarskiej, ale to na zakończenie serwisu. My rozpoczniemy jednak od finałowego spotkania w piłce ręcznej. Orlen Wisła Płock. Drugi sezon z rzędu została mistrzem Polski. W drugim meczu Płock, Płock, Płocczanie pokonali Industrię Kielce na jej terenie po serii rzutów karnych. Polskie siatkarki od zwycięstwa nad Tajlandią zaczęły zmagania w Lidze Narodów. P G E Start Lublin przegrał po dogrywce z Treflem Sopot dziewięćdziesiąt trzy do dziewięćdziesięciu pięciu w czwartym meczu półfinału Orlen Basket Ligi i w rywalizacji play-off jest teraz remis dwa do dwóch. O szczegółach Mirosław Szczepanik. Niemcy przegrały w Monachium z Portugalią jeden do dwóch w pierwszym półfinale Ligi Narodów. sto trzydziestego siódmego gola w reprezentacji strzelił Cristiano Ronaldo. Portugalia w finale Ligi Narodów, ale dzisiaj jeszcze mecz Hiszpania-Francja. Ten, kto wygra, ten też w finale z Portugalią się znajdzie.
Jest co oglądać, za kogo trzymać kciuki. Tak.